The Matrix is a system, Neo.
Matrix to system.
That system is our enemy.
Ten system jest naszym wrogiem.
When you're inside, you look around, what do you see?
Gdy znajdziesz się wewnątrz i rozejrzysz się, kogo zobaczysz?
Businessmen, teachers, lawyers, carpenters, the very minds of the people we are trying to save.
Biznesmenów, nauczycieli, prawników, stolarzy. To umysły ludzi, których próbujemy ratować.
But until we do, these people are still a part of that system, and that makes them our enemy.
Ale zanim to zrobimy, są częścią systemu, a zatem naszymi wrogami.
You have to understand, most of these people are not ready to be unplugged.
Musisz wiedzieć, że większość nie jest gotowa do odłączenia.
And many of them are so inured, so hopelessly dependent on the system, that they will fight to protect it.
Wielu jest tak mocno związanych z systemem, że walczą w jego obronie.
Were you listening to me, Neo?
Słuchasz mnie, czy gapisz się na kobietę w czerwonej sukni?
Or were you looking at the woman in the red dress? I was... Look again.
Spójrz jeszcze raz.
Freeze it.
Zatrzymaj.
This isn't the Matrix?
To nie jest Matrix? Nie.
It's another training program designed to teach you one thing.
To program treningowy, który macie nauczyć, że każdy oprócz nas może być jednym z nich.
If you are not one of us, you are one of them.
What are they?
Sentient programs.
Kim oni są? Świadomymi programami.
They move in and out, but always software still hardwired to the system.
Mogą się dowolnie przemieszczać, ale zawsze są zintegrowani z systemem.
That means that anyone we haven't unplugged is potentially an agent.
To znaczy, że każdy nieodłączony jest potencjalnym agentem.
Inside the Matrix, they are everyone, and they are no one.
W Matrixie mogą być w każdym i w nikim.
We have survived by hiding from them, by running from them.
Jak dotąd tylko przed nimi uciekamy.
But they are the gatekeepers.
Są dozorcami.
They are guarding all the doors, they are holding all the keys, which means that sooner or later, someone is going to have to fight them.
Strzegą wszystkich wrót i mają do nich klucze. A to znaczy, że prędzej czy później ktoś będzie musiał z nimi walczyć.
Someone.
Ktoś?
I won't lie to you, Neo.
Nie będę cię okłamywał.
Every single man or woman who has stood their ground, everyone who has fought an agent has died.
Wszyscy, którzy walczyli z agentami, zginęli, ale choć inni przegrali, ty zwyciężysz.
But where they have failed, you will succeed.
Why?
Dlaczego?
I've seen an agent punch through a concrete wall.
Widziałem agenta, który przebił betonową ścianę.
Men have emptied entire clips at them and hit nothing but air.
Można do nich strzelać, ale nikt jeszcze nie trafił.
Yet their strength and their speed are still based in a world that is built on rules.
Mimo to ich siła i szybkość opiera się na obowiązujących prawach, dlatego nigdy nie będą lepsi od ciebie.
Because of that, they will never be as strong or as fast as you can be.
What are you trying to tell me?
Co to znaczy?
That I can dodge bullets?
Że mogę uchylać się przed kulami?
No, Neo.
Nie, Neo.
I'm trying to tell you that when you're ready,
To znaczy, że gdy będziesz gotów, nie będziesz musiał.
you won't have to.